Przed meczem sporo dywagowano nad wyjściowym składem rezerw Lecha, czy nie pojawią się w nim nazwiska pierwszej drużyny. Jednak zastępujący pauzującego Grzegorza Wojtkowiaka Karol Bartkowiak posłał do boju tych, którzy wywalczyli wcześniej promocję w krajowym pucharze i na co dzień rywalizują w Betclic trzeciej lidze. Korona już po 15 minutach i dublecie Szykawki prowadziła 2-0, a w 31 minucie Trejo podwyższył na 3-0.
Myślę, że nie mogliśmy skontrolować trochę meczu, nie mogliśmy złapać piłki, utrzymać się przy niej. Chcieliśmy grać swoją piłkę. Niestety dostaliśmy trzy bramki i Korona później się cofnęła, no i mogliśmy bardziej pokazać to, co my chcieliśmy grać.
Lechici dopiero po utracie trzeciego gola się przebudzili i w 39 minucie otrzymali rzut karny po zagraniu ręką Smolarczyka. Tego jednak nie wykorzystał Wichtowski, a honorowego gola strzelił w 83 minucie Filip Warciarek. 10 z 11 piłkarzy Lecha to młodzieżowcy, którzy dzielnie stawili czoła ekipie z Ekstraklasy.
Przez właśnie te 15-20 pierwszych minut było ciężko, ale później z każdym lepszym zagraniem z mojej strony czułem się coraz pewniej. Jeszcze uwierzyliśmy, że można odwrócić losy tego meczu. No niestety się nie udało, ale pracujemy dalej.
O Puchar Polski dalej walczą Lechitki, które także dziś grały o awans. Po bramkach Jurek, Wojtkowiak i hat-tricku Kuleczki poznanianki pokonały 5-0 UKS Trójkę Staszkówka Jelna.